September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while.
Cześć, cześć, witam Was serdecznie. Ja właśnie wyszłam po chłopaków, bo już jest czas. Jestem już praktycznie pod szkołą. <laughs> Za chwilę Wam pokażę. Pokażę Wam też urywki z pokoju chłopaków. Kupiliśmy im łóżko i Hakan wczoraj składał. Łóżko jest metalowe, piętrowe, ponieważ pokój jest długi, wąski i długi. <laughs> Nie jest szeroki, dlatego nie mogliśmy stawić tych łóżek. A nie będę tam szła, bo jak Jasin mnie usłyszy, to będzie chciał zaraz wyskakiwać. Także pokażę Wam urywki z pokoju. Pokój jest jeszcze niedokończony, brakuje rolet, brakuje dodatków, dekoracji. Muszę zamówić kapy na łóżko nowe, na łóżka. Pojemniki na zabawki, bo brakuje. Pokój jest <laughs> mniejszy i nie ma gdzie tego postawić, więc mam miejsce pod łóżkiem, więc będę musiała kupić takie pojemniki, jak to się mówi? No dobra, no wiecie, o co chodzi, takie niskie, o, i będę musiała to po prostu wsunąć pod łóżko. Przejdę się któregoś razu po osiedlu, pokażę Wam trochę osiedle. Może nawet dzisiaj Wam pokażę urywki osiedla, zobaczymy. Fajne jest, bo tam są też i prywatne domki, i są właśnie też mieszkania z urzędu miasta, więc taki troszeczkę miszmasz. <laughs> Ja uciekam po chłopaków. Pokażę Wam też, wkleję zdjęcie, jaki obiadek zrobiłam, ale też dam zdjęcie na Instagram Judi Turki, jak ktoś chce zerknąć. Także serdecznie Was zapraszam do oglądania tego filmiku. Pa! Już Wam pokazuję, tutaj jest Enisa przedszkole, ono jest nowe, otwarte od listopada zeszłego roku. A tutaj jest Jasina szkoła. Do tej szkoły chodziła jeszcze ciotka Hakana, więc jest naprawdę bardzo stara. Także idę się z mamą kawałek przejść jeszcze. A my przyszliśmy z tamtej strony, a tu wcześniej mieszkaliśmy z tej strony. Także tutaj od 1 marca będzie chodzić też Elif do żłobka. Te dzieci mają taką kuchnię, nie wiem, czy zobaczycie. Troszeczkę odbija się światło. Tam z tyłu, gdzie ta... Tutaj mają plac zabaw taki długi. To są drzwi wejściowe, a widzę, że się dzieci bawią. Jest Enisa klasa. Tu jest taka łazieneczka dla dzieci tych ze żłobka i przebierak. Wow, super, no jaki samolot. A tu będzie chodzić Eli, bo tu jest żłobek. No ubieraj się, bo idziemy po Jasina jeszcze, okej. Tam mają się dzieci bawią. Enin.
Cześć! Możemy? <laughs> Przyniosłam wam picie. Proszę. Elif, to jest, daj Enisowi. Mama chciała pokazać wasz pokój, mogę?
A patrz, mama. Simon ist tot.
Chłopcy się bawią Lego.
Drache.
Tutaj mają komputer, nowy ekran, bo wcześniej był ten od telewizora podłączony tutaj, ale kupiliśmy normalny ekran, bo ten jest po prostu za duży. Ten pójdzie do nas do pokoju, telewizor. Tak mają szafę. Jeszcze musimy dokupić pudełka na zabawki.
Alice, brennt das Auto. Alice, ich werfe dich raus.
No, bałagan oczywiście, jak to u chłopaków.
Das Auto explodiert, okay?
No i łóżko. Eni śpi u góry, Jasin śpi na dole.
Weil es explodiert.
Pa! Pa, chłopcy! Dobra. Pa! Oprócz tego musimy powiesić jeszcze ten obraz. Tą szafkę wynieść do piwnicy, bo ona tu nigdzie nie będzie pasować, jest za długa. Dywan to jest z holu, ja go na starym mieszkaniu prałam wszystkie dywany, więc dywan jest z holu, bo jest taki długi, tu pasuje, a ten chłopaków tylko pasował tak o tutaj i to nieładnie wyglądało, więc stwierdziłam, że dam taki długi tutaj, a jak pojedziemy w przyszłym roku do Turcji na wakacje, to kupię nowe dywany, bo ja po prostu uwielbiam, kocham dywany i u mnie w domu muszą być dywany, no inaczej nie potrafię. Jakoś się wtedy goło czuję <laughs> bez dywanów. No, to tak.
Was hast du gemacht, meine Hand? Mama, geh.